Cześć kochani. Chcę Wam pokazać dzisiaj moje sadzonki w tunelu, jak obiecałam. Proszę, zobaczcie, co tu się dzieje. Prawdziwy Saigon. Tu są moje aksamitki, które będą wsadzone przy pomidorkach, które niektóre tutaj już wsadziłam wczoraj. Kilka odmian już tutaj jest. No niestety noce zimne, więc do gruntu się jeszcze wstrzymałam. Dzisiaj jeszcze ostatnia noc jest zimna, więc jutro wszystkie już pójdą do gruntu. Tu moje truskaweczki. Proszę, zobaczcie. Tak. Truskaweczki rosną, wszystko rośnie. Moje poziomki jak urosły. Wszystko chce już iść do gruntu. Tu są poziomki, które były później wysiane. Jak wiecie, poziomka ma takie ziarenka jak pyłek, malutkie, więc się nie ma co dziwić, że tak jest. Tu są kwiatki moje. Dynie, kilka odmian. Zobaczcie, jakie duże. Tu arbuzy, pomidory. W oddali widzicie kapusty pekińskie, jakie są ogromne. Dopiero teraz zawiązują główki. Papryki, słoneczniki. Tu też dynie. Mam kilka odmian też. Tam ogóreczki sałatkowe, gruntowe, śremski, jak wiem, polan chyba. Tak. Tam też, tutaj sałata. Sałatę już jem oczywiście. Jeszcze tu zostały dwie i tam z tyłu jeszcze też dwie. Jest tam też czerwona sałata liściowa. Myślę, że widzicie ją. Tak. Bardzo krucha, smaczna, polecam. Zobaczcie, jakie olbrzymy już są te pomidory. To jest obłęd. Ale wszystkie są zdrowe, piękne, naprawdę, że mimo, że tyle wycierpiały, bo tak długo musiały być tutaj w tunelu zamknięte, część była w domu, bo wszystkiego pomieścić nie szło. Teraz Wam pokażę jeszcze sadzonki kwiatów. O, tu są moje kwiatki jeszcze. Werbena patagońska, kosmos, czyli onętek. Tutaj macoszki takie, lobelie.
Tak, bakłażany. Tam z tyłu też jest bakłażan. Tutaj aksamitki, tu wzniesiona aksamitka, karczochy. Też duże, piękne sadzonki, jarmuż. Tak, to są niskie aksamitki, kilka odmian. No jak widzicie, tu mam sadzonki malin, maliny żółtej, ale no niestety ja mam malinę już żółtą, a to są jej sadzonki od niej. No szkoda mi ich było <laughs> wyrzucić, włożyłam do doniczki, może ktoś chętny, to chętnie się podzielę. Tu kwiaty, tu dalie są wsadzone. Jeszcze Wam pokażę moje kaczuszki. Widzicie? Są w cieniu. Teraz Wam pokażę tutaj mak. Mak czerwony, lekarski. Bardzo piękne ma kwiaty, które się bierze na herbatkę. Tu bazylia, tam melisa, borówki moje. Bardzo <laughs> na jesień pościnałam i źle zrobiłam, posłuchałam co niektórych, żeby obciąć i obcięłam. I zobaczcie, jakie kiepskie. To mnie obcięłam i patrzcie, jaka jest duża, jak owocuje. No i tak to jest, jak się posłucha kogoś, nie każdy mówi szczerze. No tą też, ale odbija, widać, że dostaje listka. Tu jest też, tu jest jagoda kołczacka, tu jest borówka też. Odmian nie pamiętam, więc się nie pytajcie, chyba jest duo jedna. I jeszcze tam jakiś bym musiała spojrzeć. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Polubijcie, jeżeli chcecie ten filmik, będzie mi miło. Obejrzyjcie. Jutro Was zaproszę do ogrodu drugiego, gdzie Wam pokażę, co już rośnie, co jest wsadzone do gruntu. I jutro będę sadzić pomidory. Widzicie, że mam tego full, więc jest co robić. Dziękuję Wam wszystkim. Miłego wieczoru. Do widzenia. Pa, pa, pa wszystkim.